Hello, hello trzy dwa zero, ja jestem Karciak i witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku tego samego dnia, czego nikt się nie spodziewał, bo w końcu po tych wszystkich moich obietnicach, że no może dzisiaj będzie drugi odcinek, no gówno zawsze z tego wychodziło, bo byłem leniwą dupą, to w końcu się udało, zmobilizowałem się i w sumie nagrałem tylko i wyłącznie dlatego, że ta gra po prostu jest kozacka jak na moje i mi się bardzo przyjemnie w nią gra i, i ja lubię, lubię takie właśnie gierki i to mi się bardzo podoba i co dziwo, drugi odcinek wleciał, choć nigdy tego nie zrobiłem jeszcze. Wow, wow, można się cieszyć, wow, no ja nieprawdopodobne, no. Ale dobra, moi drodzy, w poprzednim odcinku, właściwie który był trzy godziny temu wrzucony, to, no jak pamiętacie, to ten pajac znowu nam uciekł, więc musimy go gonić na pewno, bo nie będzie takiego uciekania ode mnie, bo ty masz, gościu, dalej masz te nasze rzeczy, które są nam bardzo potrzebne do y, uratowania całego lasu i całego życia i najprawdopodobniej naszego przyjaciela. No właśnie. No ty frajerska chmuro. Brawo, jesteś pajacem. Gratuluję, jesteś debilem. Ale dobra, mam rozumieć, że tu się... No Jezus. Była kiedyś chyba taka gra, nie? Gdzie y, spadały na nas beczki, taka małpa nas w nie wrzucała w nas w nie. E, ale to się mogę mylić, dobra. Y, Widzę, że tu są sa- No nie, no, czy ja tam nie dam rady doskoczyć, czy, czy co? Dobra, jestem tu, dobra, essa, łatwiutko, dobra. Tylko teraz tego nie spieprzyć. Dobra, skaczemy tu. Czy tu jest jakieś przejście? Jak ja mam się tam... No dobra, czy ja nie mogę tu nic zrobić. Po co ja tu przyszedłem, to ja nawet nie. Ale, o Jezus, no to teraz żem zrobił. Ała, ała, głupie kamienie, dobra, już, spokojnie, spokojnie. Trzeba tu y, ograć te głupie kamulce, dobra, teraz. Cyk, dobra, idealnie, ładnie, tylko raz dostałem na razie, to spoko w sumie. Yy, okej, czy, czy ja mogę dalej polecieć gdzieś? Cyk, okej. Z łatw-, łatwością to zrobię. O nie, to Boże, nie w tę stronę, przycisk, no nie. Trochę za duża czułość tu jest, dobra. Niech kamień tam spadnie na dół. No i co teraz? I co, taki cwany byłeś, pajacu? Tak bardzo szybko uciekałeś ode mnie, się mnie bałeś. Co, dalej się boisz? Okej, to było ciekawe. Czy on się dalej boi? A czy mogę to pociągnąć dalej, czy, czy nie? Ha, wiedziałem, że to coś jest skryte. Ja, essa, jak to się mówi. Dobra, czyli wróciliśmy sobie na górę, tak o, na luziku, totalna chillera i utopia. Ale ja sobie tu we-, Jaki tu jest duży kryształ. No i już rozwalony, już jest mój kryształ. Dobra, gdzie on poszedł? Tu jest. Oddał to. Dobra. Y, zdobyłeś y, coś tam wody, vein, vein, to były żyła, żyła wody, bo vein to, veins to są żyły, no to żyła wody. Y, to starożytny gemstone, który y, pozwoli ci wejść do drzewa Ginso. No to kozacko, jak to się mówi.
Pamiętaj, element wód rest high atop the Ginso tree. Coś tam resetuje w drzewie Ginso. We shall, powinniśmy to oddać wodzie. Let us return, no zwróćmy to natychmiast, okej. W ogóle teraz się skapłem, że to jest Moon Grotto, więc to pozdro dla kumaty, co tam było grotto. Okej, czy możemy się gdzieś teraz dostać? Ale chwila, moment, czy to nie jest to miejsce przypadkiem... Yy... To jest chyba to miejsce, gdzie ja jestem? Ja muszę iść tu do góry. Okej, ale to jest to miejsce, gdzie ja się tu nie mogłem przedostać, czy... Nie, to było tutaj, okej, dobra, czyli wszystko jasne. Dobra, no to co, lecimy, moi drodzy, jak to się mówi. Przeszliśmy sobie, możemy sobie wejść do tego, yy, prawda, tutaj do jakiegoś miejsca od razu. Czy ja włączyłem stoper, bo, bo potem będzie godzinny odcinek i, i dupa cycki, ale na szczęście włączyłem, ale dobra, czy ja mogę, jestem w stanie tu przelecieć? Do... Nie, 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 woda, pa... nie, leć, Ori, w górę, w górę, dobra. Yy, rozumiem, że ja tu nie jestem w stanie nigdzie dojść, yy, chyba. Najlepiej jakby ja bym sobie to... No pewnie, nie, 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 nie umieraj, nie, nie um... Chciałem właśnie zapisać. O dobra, gra mi się za-, sama zapisała. A to luzik, arbuzik, już się bałem, szczerze mówiąc. A to w sumie to po co? Ja tam nie mogę, ja nie mogę pływać na razie. I to, to mnie bardzo boli. A to ja mam jeszcze jedno pytanie. Bo ja mogę iść tu do góry, bo niby mogę, ale niby, niby nie. Yy, no właśnie. I co? Ja tu nie mogę przejść, bo tu jest zbyt stroma ściana. No dobra, niech wam będzie, zaufam wam. Czyli ja tu jeszcze nie mogę przejść, bo po prostu pływać nie umiem. Czyli pora iść w górę, moi drodzy, wydostać się z tej czeluści, gdzie doszliśmy tu w poprzednim odcinku. Oczywiście atakować głupie jezo, jeżo zwierzę, którzy będą chcieli mnie atakować i zabijać i, i gwałcić mnie w kupę. Po co ja to powiedziałem, nie mam pojęcia, ale dobra. Czy jestem teraz w stanie tam dolecieć? Proste, że tak, no totalna chillera i utopia. Jezus, nie widzę przeciwników, boli mnie to. Dobra, pokonani wszyscy. Czy ja muszę iść tędy? Nie, ale ja chcę iść tędy. Dobra, to delikatnie. Cy... O Jezus, nie, okej. Dało się, dobra, siemano, kolano. Pyk, rozwalone, expik zdobyty. No i jeszcze chciało mnie to zabić. No to kozacko, jak to się... A nie, czemu ja się w to wpieprzam jak debil? Dobra, pan pająk, pan się uspokoi. I, i może umrze, co pan na to? Dobra, cyk i pan nie żyje. A gdzie tu ja mogę iść do góry? Bo tam są jakieś przejścia tajemne, jak widzę. Tutaj i tam jest, czy tam jest y, kolejne życie? Ta, ja tam nie mogę się dostać, no najgorzej. Teraz mnie boli serduszko, bo ja się tam nie mogę dostać. A ja, a ja, ja bym chciał więcej życia, bo ja czasem dostaję głupio w pierdziel, co bardzo boli w oczy, jak ktoś to ogląda. Jezus Maria, już tu atakują. Dobra, to ja stąd spie-, nie, nie atakuj mnie. Ja muszę zobaczyć, czy ja mogę, jestem w stanie gdzieś tu przejść jeszcze. No niby tam jestem w stanie te na, na te cztery rzeczy mógłbym, y, do tych czterech rzeczy przejść. Więc ja w sumie z chęcią bym to zrobił. Y, a dobra, jeszcze jedno pytanie. Jestem w stanie teraz tu gdzieś przejść? W sensie mogę, nie, o Jezus!
No i super, zdechłem jeszcze. O Boże, no najgorzej po prostu na świecie. Czy ja nie mogę... No i znowu zapominam o tych save'ach, no trudno się mówi. Dobrze, wróciłem już do tego miejsca, gdzie przed chwilą byłem i, i dostałem od razu obrażenia na sam start. Dobra, mam nadzieję, że teraz tu y, ładnie się odbije i w sumie zdobędę to, co chcę zdobyć, czyli no właśnie, no i przynajmniej X P-ka jakiegoś jeszcze tutaj ograny mamy, tak, prawda? Jeszcze kolejny punkt umiejętności przy okazji. Czy ja tu mogę wchodzić w te? Tak, mogę tu wchodzić. Dobra, no to weźmy sobie kolejne, kolejny ten, mm, umiejętność. Halves the cost of charge flame. Po, co? Jak to połowa mm, tego charge flame'a? Co? Nie rozumiem. Jak to działa niby? Tak, to mi zabiera tylko połowę. Jakie kozackie, przecież ja mogę teraz klepać damage tak o po prostu, na luziku totalnym. Dobra, ale i tak lecimy sobie z powrotem. Y... O nie, to znowu ty, Boże, ty, daj mi spokój. Je, ja się, ja was pieprzę. To znowu to miejsce, gdzie ja poginąłem parę razy. Dobra, gdzie ja mam iść? Ja mam iść tam, żeby dostać jakieś y, ciekawe rzeczy, powiadacie. No dobra, no to niech będzie. Jakieś głupie małpy tu oczywiście są. Nie wiem, czemu w ogóle ja to nazywam małpą, ale jakoś tak mi się... Serio, tu jest woda? No are you fucking serious? No, nie wiedziałem, że tu jest woda. Nie, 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 nie. Proszę się uspokoić. Proszę mi to pokazać. No tu jest woda, ewidentnie. No to ja tam nawet nie przejdę, nie mam jak. A czy ja dam z drugiej strony radę, dam, dam przejść, czy coś? Yy, chciałbym zobaczyć na przykład tam w bok. Okej, nie dam rady, bo tam są kolce. Czyli po co ja tu przyszedłem? Dosłownie po nic. No ale cóż, yy, zdarza się. Zapomniałem o tym, że tam jest woda. Szkoda jednak, że ta, ta woda nie jest tak y, troszkę y, ten, wiecie, y, y, zaznaczona na mapie, bo to by było akurat bardzo fajne, bym przynajmniej nie musiał się z tym męczyć i bym przynajmniej wiedział, że y, no sorry gościu, ale nie możesz tamtędy iść, bo nie umiesz pływać i oddychać pod wodą, więc sorry bardzo, jeszcze sobie zginiesz, ale ja sobie w sumie teleportnę się. Nie, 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 ta, mm, wyżej Ori, tutaj, no i tu się teleportujemy. Dokładnie, teleportacja... Y, <laughs> no, napiszcie rym do teleportacja w komentarzu, ja nie będę nic tu mówił, bo to brzydkie słowa mi tylko na myśl przychodzą. Oczywiście determinacja chodziło mi. Yy, proszę tu nie myśleć, że tam... O nie, tu są znowu te głupie rzeczy. Zapomniałem o tym totalnie. Dobra, ale teraz to... Nie, halo, czemu ja tu umieram? No nie, no to jest jakiś nieśmieszny żart chyba. Jak ja tu nie mogę przejść teraz. No to kozacko, ale dobra, ja to mogę sobie w sumie odsunąć, bo to mi jest totalnie tutaj niepotrzebne. Ja tylko chcę przelecieć na drugą stronę. Dokładnie. I sobie przejść, bo ja mogę i tak double jumpa, więc co mi szkodzi? Kiedyś to był problem, teraz to już nie jest problem w ogóle. Mogę przy okazji zabić sobie tego jeżozwierza głupiego. Dalej, no taki jeż po prostu, nie wiem czemu, ale no, tak go po prostu sobie nazwałem, już nie krytykujcie. Dobrze idę w ogóle? Tak, dobrze, oczywiście, że dobrze idę, kozacko. Czyli co teraz? A ja muszę to oddać, dobra, no to sprawdźmy, co tu się teraz wydarzy. A, bo ja wchodzę do tego drzewa Kinso.
No to kozacko. Press enter to... No, żeby wejść do, do tego... Tu kiedyś się jeszcze wrócimy, ja to obiecuję. Tylko ja nie umiem rozwalać dalej tych ścian, więc to nie jest moja wina. Może kiedyś się nauczę, nie wiem. No dobra, to lećmy. Nowe dzieje nas czekają. Siemano, oczywiście Rotten Inside, czyli zgniłe w środku. Dostaliśmy osiągnięcie, w sensie ja dostałem. Wody niby kiedyś płynęły przez te, yy, przez te drzewo. Yy, teraz to wszystko spróchniało i yy, umarło w środku. Yy, powinniśmy odrestaurować the flow. The flow, dokładnie, the flow. Yy, musimy znaleźć yy, serce drzewa Ginso. No dobra, no to niech będzie. Czy tu mam... A nie, dobra, czyli to jest... Je... Fajne, że to jest wszystko na jednej mapie, jak na moje, bo to, to mi się po bardzo podoba, że to jest wszystko na jednej mapie, bo nie wiem czemu, ale jakoś, jakoś to fajne, fajnie to wygląda. Dobra, Ginso Tree, nowy, nowa ten... Yy, nowe drzewo, że tak powiem, do ogarnięcia. Czy tu są teleporty? No to kozacko, jak ja lubię teleporty w grach. Yy, no, dlatego nagrałem takie coś jak portal, ale to swoją drogą. Yy, polecam bardzo serdecznie serię. Co prawda bardzo tam lamiłem, yy, no ale jednak było fajnie, było fajnie. Dwójkę może też kiedyś w końcu nagram, nie, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Dobra. Ym, Ori, weź tu wskocz, na luziku, totalna chillera i utopia. Rozwalmy sobie to gówno, co tu, co, co tu jest. Zabijmy też pana Jezus zwierza, żeby nas nie denerwował, bo jest pajacem czasem i frajerską chmurą i bombką. Yy, dobra, to tu nie jest przypadkiem. No właśnie, wiedziałem. Ale czy, czy, czyżby tylko tyle tu było? Tak, niestety tylko tyle tam jest. Dobra, niech wam będzie. Gro, zaufam ci. Nie będę tego kwestionował, bo po co? O, tu mamy jakiś nowy rodzaj przeciwnika. Kręcąca się kulka, no to to jest... E, kul kulka z kolcami oczywiście, dobra, czyli będę musiał stąd uciekać yy, na pewno. Dobra, gdzie ja przejdę? Tu sobie przejdę, okej, czyli ja mogę sobie tu wskoczyć. Teraz pytanie, czy ja muszę iść tam, czy, czy ja raczej muszę iść właśnie y, w to miejsce bardziej. Dobra, na spokojnie. Może tu nie zginę. Przydałoby się w sumie moi dro... Tak, oczywiście, no dobra. To ja sobie może tu save'a zrobię na, y, na, mm, zawczasu, wiecie jak to jest, zawczasu. Się zrobi save'ika, brave'ika i przynajmniej nie muszę się stresować y, tym, co zaraz nastąpi, na przykład śmiercią moją. Ale no cóż, zdarza się czasem, prawda? No, zły timing, zły timing, ale no dobra, ja mam jeszcze cztery z, z, z życia, no to spokojnie, przecież ja to na totalna chillera i utopia, dobra, na szczęście tu sobie wskoczyłem na luziku. Dobra, idziemy tu.
Dobra, teraz to się zestram naprawdę. Bo teraz muszę to przeskoczyć delikatnie, cyk. Dobra, jednak się nie zesrałem, a tam, tam, tam widzę rzeczy na, na prawo. No i kozacko. Expik zawsze, zawsze spoko, wiecie jak to jest. Dobra, cyk. Okej, odskoczyłem od tego, przynajmniej nie zdechnę jak pajac. Dzień doberek. Czy my tu mamy... A dobra, bo ja nie z tej strony w ogóle patrzę. O Jezus, kolce! Nie zauważyłem tych kolcy, no to jest nieśmieszny żart. Dobra, gdzie mnie to wywala? Nie, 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 dobra, tu musimy zrobić to ambitnie. O Jezus, proszę mnie tu nie zabijać. A no tak, bo ja mam tą umiejętność, gdzie mi teraz to atakuje dwóch przeciwników naraz. Co jest bardzo, ale to bardzo kozackie. Y, gdzie ja tu sobie przeskoczę? O nie, o Jezu, wola Boga, dobra, dajcie mi najpierw sobie tu przejść. Y, to będzie... No myślałem, że skoczę, dobra. Na szczę... nieszczę... Nieszczęście, no na nieszczęście się nie udało. Gdzie ja tu przejdę? Czy ja przejdę sobie do tego kryształu tu? Proste, że tak, ja wiedziałem, co robię. Nie wiem, po co ja to rozwalam, jak i tak mam y, wszystko pełne i bym mógł sobie... Tu mogę sobie iść w dół, no. Aha, czyli ja mogłem tu sobie na luziku teraz skoczyć, teraz tak patrzę. Chyba, tak, ja mogłem sobie tu wskoczyć i po, w ogóle pominąć, ale no cóż, nie zauważyłem. Dobry smaczek, to mi się podobało. A nie, bo ja chyba... Gdzie ja mogę się tu cofnąć? To ja chyba nie mogę się tu cofnąć. No, ja nie mogę się tu cofnąć. Okej, tyle mi starczy. To, to już... Dobrze. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć, dokładnie. Dobra, teraz przynajmniej wiem, że tu są kolce tak zwane i nie mogę sobie tam wskoczyć tak na, na chillerku, bo będzie przypał fest, że tak powiem. Ale dobra, teraz jesteśmy sobie tutaj. O, myślałem, że tu jakiś expik wleci, ale jednak... O Jezus, nie, tu... Gdzie ja jestem? Nie, zginąłem, dobrze, dobrze wie... Ech, a chciałem zapisać grę, a chciałem zapisać grę, no i się skończyło, kurde, z zapisywaniem gry. Czemu ja tu mogę sobie wyskoczyć? Bez sensu, przecież to jest useless shit. Dobra, lecimy szybciutko, żeby... Może teraz zdążę? Nie zdążę. Ale... Jezus Maria, no to teraz nieźle, żem się wkopał, no, że, że tak powiem. O Jezus, nie, dobra, no spokojnie, dobra, ładnie, cudownie, pięknie, wspaniale, że tak powiem. Teraz sobie lecimy tutaj, dobra. Czasem się boję, że na serio nie trafię w ten... Yy... No, no, nie, nie, Ori, nie spadnij. Weź tu wleć. Yy, rozwalmy to od razu. Fajnie, fajnie, cieszę się, że się udało. Możemy to rozwalić i przy okazji tu już sobie wskoczyć yy, i zdobyć ten kryształy, bo w sumie czemu by nie. Lecimy sobie już, już właściwie tam nie musimy teraz... Yy, no nie, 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 dobra. Na spokojnie. Yy, nie dam rady, nie, umrę, nie, nie, nie. Ja nie chcę umrzeć. Okej. No nie, no, halo. O Boże, czemu mi Ori nie skoczyłeś? No gnoju śmierdzący. Teraz Ori, wiem, uda nam się, wierzę w to. Wierzę w... No i widzisz, pięknie, jak chcesz, to potrafisz, chłopcze. To ja sobie może tu już zrobię zapis, żeby, żeby w takim, wiecie, bezpiecznym miejscu to było. Żeby tam nie latać za bardzo. Żeby było, no po prostu, żeby było bezpiecznie. Wiecie, jak to jest. Dobra, fakać tego pająka, w dupie go mam.
Sobie wskoczę, życie zrestauruję. No i skaczemy, co? Teraz przynajmniej wiem, gdzie mam lecieć i... Dobra, chillera? Chillera i utopia, dobra, kozacko. Lecimy dalej. Kolejne miejsca są grane. Ja sobie tu już zapiszę od razu. Ja jeszcze nie mogę chyba niszczyć tych rzeczy ani... Ale patrzcie, tam jest kamień, który pozwoli mi rozwalić to, co chcę, żeby mi to pozwoliło rozwalić. Czy ty tam wlecisz od razu? Yy, chyba tak. I dobre pytanie, czy to się będzie teleportować? Bo jeśli to się będzie teleportować... Yy... O, czemu mnie to tu teleportowało? To ciekawe. Tylko teraz... Okej, dobra, rozumiem. Chyba muszę to... Yy... Nie, chwila, moment. Nie, nie wlatuj tam. Shit. Czemu mnie ten sam teleport wpycha w to samo miejsce? To mi się wcale nie podoba. Ale dobra, rozumiem, że muszę zrobić to i zdobyć y, kolejny ten właśnie przedmiot, jakim jest... Y... Dobra, teraz trzeba uważać, bo zaraz jak mnie to pieprznie, w dupę mi to strzeli, wejdzie głęboko, jelita mi rozwali, no to nie będzie za ciekawie. Muszę zdążyć, zdążę, zdążę, zdążę i dobra, mamy to. Tylko trzeba uciec. Czy to się teleportuje? Ło, no, no i fuck me, no nie sądzi... Myślałem, że dam radę to przeskoczyć. Dobra, ustawmy to sobie na luziku. Chillera YouTube. Co? Już dwadzieścia minut nagrywam? Czy to jest jakiś nieśmieszny żart? Przepraszam bardzo. Ja nie sądziłem, że aż tyle to będzie. Yy, może powinienem... A nie, dobra, to się tu będzie rozwalać, to w sumie X D to nie muszę y, nic tu, y, prawda, brać. Niech sobie to tam lata gdzie chce. Jezus, się wystraszyłem. O, tu będzie walka z bossem, moi drodzy, zobaczcie te drzwi. W sensie z mini bossem, wiecie jak to jest. Dobra, we tam. Gościu, łeb. Utkaj mi tam i nie wyskakuj mi tu nawet, tylko umieraj proszę, dzięki, fajnie. No, jak ja mam cię niby trafić, co? Tak daleko sobie idziesz i myślisz, że co, że cwany jesteś, ta? Że cwany jesteś? No to cyk, ude- totalne uderzenie, masowy damage. No i nie żyjesz, dziękuję, dobranoc. Ojejku, tam troszkę H P straciłem, tylko raz dostałem, już się nie obraźcie wszyscy, że jestem słabym graczem, tak? Już spokój. Y, taktyczny zapis, prawda? Y, mogę sobie pozwolić, mam tego aż pięć. Dobra, gdzie ja jestem? Dobra, tu jestem, okej. Ty, dobra, to mam rozumieć, że to mnie wystrzeli tutaj, okej. A tu są jakieś keystony do zdobycia. Okej, no to będzie ciekawie, moi drodzy. No, nie tu, tylko odbij się tu, Ori. Gdzie ja wyląduję? Gdzie jestem? Halo? Ori, Bożeż ty mój, weź tak nie skacz. Okej, czyli ja... Mm, kolce głupie. Czyli musimy zrobić y, taktyczne... Y... No nie, kolce! Gówno! Dobra, teraz udało mi się!
Okej, ładnie. Uuu, Airborne, Airborne dostałem osiągnięcie. No i zdechłem jeszcze jak pajac. Nie, <laughs> najgorzej. Jeszcze raz muszę to zrobić, ale tym razem nie dostanę osiągnięcia, bo już zdobyłem jedno i nie ma tak dużo. Gnoju śmierdzący, ty byś chciał zawsze za dużo. Ja bym chciał zawsze więcej i więcej. No, co ja poradzę, taki już jestem. No, doskocz tam. Dosko- no teraz to, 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 to se możesz doskoczyć, tak chłopcze. No, tak pewnie. Dostajesz obrażenia jak pa- Dobra, te, no, no co, no przecież nieśmieszny żart. Dobra, teraz i cyk, okej, ładnie, pięknie. Zdobyte to ja stąd spadam. Nara, Benz, elo, here. Dobra, lecimy po kolejne keystone'y w sumie. Gdzie ja jestem? Tu jestem. Taktyczny zapis! Bo ja muszę pamiętać o tych taktycznych zapisach, bo się zesram kiedyś przy nich. Dobra, mam rozumieć, że muszę polecieć sobie tutaj i dostać w pierdziel. A to się samo rozwaliło. Nie, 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 nie. Tak się bawić nie będziemy, moi drodzy. Tak się bawić nie będziemy, okej. Teraz sobie tu wlatuję. Siemano kolano, ja sobie zasejwuję gierkę. Nie to, tylko... Yy, yy, co ja muszę? No właśnie, zapomniałem przycisków, no to nieźle. No to co, otwieramy sobie drzwi, że i idziemy dalej. W ogóle nie znaleźliśmy tu w sumie mapstone'a, ale nie wiem, czy to jest akurat konieczne, bo jeśli sobie spojrzymy sobie na mapę, no właśnie, to my się to tak teleportujemy. Dobra, mam nadzieję, że ja tu znajdę teleport, bo kiedyś może się tam, wiecie, yy, wrócę, zdobędę wszystko, co będę chciał i, i może będzie fajnie i przyjemnie. Dobra. Gdzie ja muszę iść? Znaleźliśmy kolejne drzewko. Widzę. Cries of Dismay, dismay, ok. I hear deep inside. Ok, czyli słyszysz coś tam. Czy ja... O, nauczymy się w końcu daszować, moi drodzy. Jezus, jak ja tego... Brakowało mi tego, bo ja jak klawiszologię ogarniałem. Może zamknę mordę na chwilę. No właśnie, you've learned bash. <laughs> No tego się nie spodziewałem, że będzie takie coś jak bash. No dobra. Czemu ja jakoś y, dziwne rzeczy takie robię? Y, co to jest? Halo? Halo? Jak to działa? To jednak nie jest dash? Wow! Czy, i, chwila, jak to działa? Y, y, chwila, co? I te... A dobra! Ale to jest genialne. Ja się mogę teleportować i... Chwila, dopóki nie puszczę... Yy, nie, dopóki nie, nie puszczę. Tak, dopóki nie puszczę i albo po pewnym czasie. To jest genialne! Ej, ten bash mi się podoba. Bash can be used on enemies. Mogę tego używać na wrogach? Jak ja niby mam to użyć na wrogach? Yy, jak ja mam tego... Jak cię... Wow! Aha, czyli ja mogę w sensie uniki, uniki robić. A nie, ja muszę ciebie użyć, żeby... No właśnie, uciec sobie stamtąd, ale dobra, jeszcze raz. Muszę się tego nauczyć jeszcze używać, tak? Dajcie mi spokój. Ale to jest fajne! Nie wiedziałem, że jest taka mechanika w tej grze. No to kozacko, dobra. Chodź tu, małpo, musisz mi y, pomóc y, się wydaszować. No Yellow Benz, teraz to cię mam w dupie i możesz, możesz se tam siedzieć i ma, ja cię mam gdzieś. Ale to jest kozackie przecież. A czy ja mogę używać tego na ten?
Na y, tych, y, jakichś tych? Mogę tego używać, okej. Okay. No i znowu zrobiłem to samo, czyli nie zasejwowałem, jak pokonałem małpę, no ale cóż, zdarza się. Zaraz to zrobię jeszcze raz. Ale nie, dobra, <laughs> nawet nie jestem zły, że umarłem, bo fajnie się daszuje, jak fajnie się to robi ogólnie. Fajnie się te basze robi, że tak powiem. Co? You cannot create soul link near enemies. Jak to, jaki near enemies? Przecież tu nie ma enemiesów, dajcie mi spokój, gro. Nie denerwuj mnie nawet, tak? No, dobra. Cyk, cyk. I teraz co? Robię sobie basza i sobie skaczę. Kozackie! Jak ja sobie mogę to robić na tym, no to przecież ja jestem mistrzem świata. Y, cyk, czy ja tu jestem w stanie cokolwiek zrobić, czy jednak nie? O nie! Dobra, no to lecimy, jak to się mówi. Okej, y, chwila, moment, co? Jak, jak to działa? Jeszcze raz. Y, robię sobie w dół. Okej, ja wypuszczam ten pocisk jeszcze! Jakie to jest genialne, mój Boże! Nie spodziewałem się. O Jezus, dobra, ucieknę stąd, ucieknę, dobra, ucieknę. Uciec, ucieknę, ale czy ja mogę zrobić teraz... Y, nie, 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 nie spadaj, no i spadłem, dobra. Trudno. Y, lecimy sobie tu, ja sobie zasejwuję oczywiście. Y, chodź tu. Dobra, dobra, i teraz... Nie, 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 źle to robię. Muszę sobie to zasej... Y, nie w tę stronę. Y, nie, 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 dobra, jeszcze raz. Spokojnie, na spokojnie, trzeba to ogarnąć sobie, bo troszkę mi to nie wychodzi jeszcze. Ale spokojnie, ja dam radę. I teraz tak, bo ja chcę to teleportować właśnie w tę stronę. Dokładnie tak, to niech tu leci. Chwila, czy ja mogę zrobić tak, że wiecie, ja sobie, to, to sobie tu poleci, a ja to sobie teraz złapię i to poleci tam. Jezus, jaki jest, to jestem geniuszem. W sensie to nie było jakieś super genialne, ale to było kozackie, że tak powiem. Dobra, ile, jaki mamy czas, moi drodzy? A dobra, dwadzieścia cztery minuty, no to kozacko, że tak powiem. Dobra, zapiszmy sobie gierkę znowu, żeby ten progres, co właśnie teraz tu zrobiłem, żeby już y, został zapisany, wiecie jak to jest. Właściwie, no nie, pewnie wiecie, bo też czasem grać w gierki, no to wiecie jak to jest. Y, a tam jest coś, co mnie bardzo interesuje, czyli kol- kolejny, y, nie ten przycisk, no i oczywiście. Dobra, dajesz, cyk i ja sobie lecę w górę i ty, głupi knurze, umierasz zaraz. Tak, o, będziesz umie... Nie, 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 w górę, ale nie w kolce. Jezus Maria, Ori, nie w te kolce, no to cię powaliło, chłopcze. Dobra, zabijmy tego znowu Jezu zwierza głupiego, który będzie mnie denerwował znowu całe moje życie. Ja bym chciał się dostać właśnie tam yy, po prawo, bo tam jest takie coś jak yy, Energy Link, więc to jest bardzo, yy, bardzo kusząca propozycja, moi drodzy. Więc ja siebie tam tu przejdę. Yy, cyk, no nie zdążyłem, okej. Okej, to było ciekawe. Mordo, weź tu do mnie strzel, dzięki. Cyk, yy, i teraz leć tam. No nie trafiłem, jeszcze raz, jeszcze raz, no dajesz. Cyk, okej, yy, nie trafiłem. Muszę, muszę to jakoś lepiej zrobić. No, teraz, dobra, dobra. O Jezus, nie, teraz to mogę sobie yy, Wyżej, wyżej muszę to. No dajesz, strzelaj. Cyk, dobra, teraz może. No nie, nie trafiłem jeszcze. Dobra, jeszcze raz. Ja, ja się tam dostanę, ja o, teraz to se mogę spróbować, no, zesrać się chyba. No, daję, strzelaj do mnie, gościu, nie denerwuj mnie nawet. E, Okej, no to za blisko. Chodź tu. No, czy ty jesteś głupi? Strzelaj we mnie. E, o, nie, no nie w tę stronę! Głupia gałka. To wszystko moja wina, dobra, ja wiem, już nie musicie mnie obrażać, tak? Chodź tu, no, chodź tu i cyk. Dobra, teraz polecisz. No jak to nie? No przecież to jest nieśmieszny żart. Yy, leć. Nie, nie, dobra, bo to ma jakieś hitboxy nieśmieszne. W sensie to ma trajektorię lotu jeszcze, dobra, to, to trzeba to ogarnąć zaraz. No to nie, na, no chodź tu, chodź tu i cyk i... Jest, udało mi się, dobra, ja tu lecę, siemano, kolano, nie, nie, fakaj się, gościu. Jak ja tu idę po kolejny Energy Link, Energy, Energy Cell, Elo, Benz, tak to się właśnie robi. No dajesz, strzelaj do mnie, bo muszę się stąd wydostać, wykaraskać, że tak powiem. No i cyk, ja tu wracam sobie do was. Chło- Dobra, giń, śmieciu niemyty. Dobra, lecimy dalej. Okej, co my tu mamy? Tu sobie wskoczymy dalej. Siemano, kolano, co tu się dzieje? Jak ja sobie tu będę teraz latał, jak król jakiś. O Jezus, nie, nie, dobra, udało mi się, nie w tę stronę. Dobra, leć tam. Okej, ładnie. Mam Keystone'a, więc to się liczy. To się tylko liczy, ale musimy lecieć w górę, wyżej, wciąż wyżej. Cyk, dobra, no prawie doskoczyłem, prawie doskoczyłem. No, nie dam rady tu doskoczyć, coś mi się tak zdaje. Cyk, dobra, lecimy tu. Tu jest kolejny Keystone, a ja już go zdobyłem teraz. Kozacko! Nie! Fuck, umarłem. Gdzie ja jestem? O nie! <laughs> Dobra, wróciłem tu już, gra zasejwowana oczywiście, więc y, tu teraz na spokojnie. No tak, to mogę sobie umrzeć zaraz na spokojnie. Okej, dobra, ładnie. Nie, teraz umrę, teraz umrę. No dobra, ale na szczęście jestem blisko dość, więc y, tyle dobrze. Dobra, udało mi się. Kozacko, nie tu, dobra. Nie sądziłem, że tu się złapię akurat, ale dobra, niech będzie. Y, czy, czy ja mogę nie... Jezus Maria, czy jestem pajacem aż takim wielkim? No nie spodziewałem się tego, aż tak po mnie. Nie, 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 nie. To ja może sobie polecę sobie tutaj, dzięki, fajnie, dobra, kozacko. Eee, double jump. Po to to odblokowałeś, pajacu głupi, żebyś tego mógł korzystać, a nie, że ty z tego nie korzystasz, bo myślisz, że jesteś cwany i umierasz właśnie. No to kozacko, dobrze ci tak, dobrze ci tak, że umierasz. Yy, dobra. No nie, nie tak, nie tak. Tu poleć sobie. I poleć se tu i to zasejwuj, dobrze. O tak, dokładnie o to chodziło. Przynajmniej już nie będę musiał latać po tego drugiego. Okej, mamy to. Yy, nie, może w górę bardziej polećmy.
Y, łap się, łap się. Dobra, fajnie. Teraz zamknąłem mordę. No nie, nie wierzę. Tak się bawić nie będziemy, moi drodzy. Tak się bawić nie będziemy. Oczywiście jeszcze zdechnę tu sobie na... No oczywiście, no. Bo ja nie mogę sobie tego zrobić y, na luziku totalnym. Tylko muszę jeszcze tuż dostać w pierdziel, oczywiście. Y, może w górę polećmy. Dobra, dzięki, fajnie. Y, nie, łap się, łap się! Ori! Nie! Dobra, złapałem się. Tyle się... Ty, dobrze, że przynajmniej tylko raz. Fuck me. Jestem idiotą, naprawdę. Nie potrafię zrobić y, prostej rzeczy. Niestety, boli mnie to bardzo. Bo jestem pajacem. No, złap to. Nie złapałem tego. Tym razem mi się upiekło. Właściwie to nie upiekło, tylko y, poleć tu do góry. Zróbmy tak, to będzie prostsze akurat moim zdaniem. Rozwiązanie. I teraz łapiemy się tu. Ja sobie tu zasejwuję, bo teraz mam wszystkie chyba keystone'y, dokładnie cztery i mam... Nie, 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 nie. No, no i właśnie dobrze, że zrobiłem save'a, bo mi się chyba teraz pochlastał. I dostaję głupie obrażenia. Mój Boże, czy ja jestem aż takim wielkim pajacem? Bo ja zapominam, że ja mogę tu robić sobie jeszcze kolejne y, te... Mm, y, jak to mówi, double jumpa. Y, jak robię właśnie to, to ja mogę sobie kolejnego double jumpa zrobić. I dobra, mamy to kozacko. Otwierać przede mną drzwierze. I moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Do następnego, do usłyszenia. Trzymajcie się i bajo!